Uh-huh. Oh, hey you, what you gonna do? Feeling in a weekend kind of mood. Don't even try staying at home. I know you're a bad girl trying to be good. Looking so hot, looking so fine.
Witajcie, kochani, w kolejnym filmie na moim kanale.
Baby,
W końcu na poważnie wracam. Chyba muszę was troszeczkę oddalić, czekajcie. Miałam taką rozkminę w domu, jak się ogarniałam jakkolwiek, że bycie na własnej działalności jest super, ale jest taki jeden spory minus. W sumie ten minus jest też plusem, no bo jak pracowałam na etacie, przykładowo w Lidlu, to siedziałam na tej kasie i patrzyłam tylko na zegar i myślałam, o Boże, ile jeszcze? A będąc na własnej działalności, no to siedzę przed komputerem, patrzę na godzinę i sobie myślę, o Boże, która już jest godzina? I już dawno, dawno temu miałam jechać na jakieś tak zwane szmaty. Nie wiem, jak wy to mówicie, to się profesjonalnie mówi second hand, więc bądźmy profesjonalni. Miałam już dawno jechać do second handu. Bardzo, bardzo dawno nie byłam. Bardzo, chyba raz albo dwa razy w ogóle od porodu Nadii, więc mam ochotę jechać, dlatego że teraz ta moda troszeczkę wraca i ja wiem, że wszyscy <laughs> wiedzą, że ta moda wraca, więc wszyscy szukają takich ubrań właśnie w second handach, ale liczę, że mi też się uda <laughs> coś znaleźć. Po pierwsze, szerokie spodnie i tu już nawet nie jest kwestia mody, że to jest modne, więc ja je chcę, ale słuchajcie, mi się to naprawdę podoba. Gdzie ja zawsze byłam team totalne rurki, obcisłe spodnie i dalej w nich chodzę, to nie tak, że całkiem z nich rezygnuję. Stylistki modowe mówią, żeby już w ogóle rurek nie ubierać, bo to jest passé i wstyd i w ogóle. Ja jestem z tych osób, że jak mi się coś podoba, to noszę. Jak mi się nie podoba, to nie noszę. <laughs> I mimo że rurki teraz nie są modne, no to i tak będę je nosić, ale te szerokie spodnie naprawdę mi się podobają. Mam chyba 3 pary aktualnie w szafie i no te spodnie kosztują od 100 zł wzwyż, co nie? W sumie wszystko teraz tak kosztuje. Ale liczę, że może ktoś coś w takim second handzie zostawił dla mnie. No i druga sprawa, płaszcze. Nigdy w życiu nie poszłam na dział z płaszczami, kurtkami w takich miejscach, a wiem, że tam dopiero można znaleźć perełki. W sensie w składach. Zobaczymy jak wizualnie, nie? Przejdziemy się, zobaczymy. Dobra, to chyba w takim razie jedziemy w ciemno i będziemy szukać tam, gdzie jest faktycznie nowy towar po drzwiach. One są wszystkie niedaleko siebie, więc damy radę. A Wam życzę miłego oglądania. Witajcie w kolejnym vlogu.
for tonight, I want you to be mine. We're going for a ride. Oh, we're going for a ride. So won't you come on out with me? Forever young and free. So won't you come on Out with me. There's no place I'd rather be. Together we'll escape deep into the night. Just do whatever that feels alright. So won't you come on out with me? So won't you come on out with me? Oh, hey you, what you gonna say? I just wanna take you far away. Don't go to sleep, staying in bed. Gonna pick you up, so be ready to play. You're looking so hot, looking so fine. Baby, for tonight, I want you to be mine. We're going for a ride. We're going for a ride.
Co prawda dla siebie nie znalazłam nic, chociaż zastanawiałam się bardzo mocno nad tą brązową narzutą, ale teraz taki oversize jest też modny, ale uznałam, że nie do końca, bo tutaj to wszystko jest gołe, to bardziej wygląda niż faktycznie coś daje. Jedynie wzięłam taką kurteczkę Moni tak naprawdę <laughs> dla Kubusia. Niezniszczona chyba, tak mi się wydaje. Nie przyglądałam się jakoś mocno, ale to najwyżej jak Moni się nie spodoba, to najwyżej <laughs> wyrzuci. Całe 13 zł. W sensie dzwoniłam do niej na FaceTime i się pytam, czy brać. No, więc wzięłam. I tak mówię, zrobię z tym co zechcę. To są takie kwoty, że no, że nie szkoda. Czemu ja się odsunęłam? A, chyba żeby lepiej nie było widać. Nie wiem, czy jechać dalej, bo aż mnie tak w nosie swędzi. Wiecie, w tych second handach to wszędzie kurz, brud i tak dalej. Niestety, takie uroki, że poza fajnymi perełkami są też takie rzeczy, że człowiek się zastanawia, jakim cudem w ogóle to tam wylądowało jeszcze na sprzedaż.
Won't you come on out with me? Forever young and free. So won't you come on out with
Jestem już w Pepco i w końcu jest kolekcja świąteczna. Widziałam wszędzie na Instagramie, że wszyscy już wszędzie mają, a u nas nie było. I w końcu jest tak czerwono, że ja tu dzisiaj mogę dużo pieniędzy zostawić. Zastanawiam się w pierwszej kolejności nad taką spódnicą. Jest biała i czerwona. Tylko biała mi się bardziej podoba, a czerwoną łatwiej wystylizować, więc się zastanawiam.
There's no place I'd rather be. Together we'll escape deep into the night. Just do whatever that feels alright.
Chociaż jeśli chodzi o kubki, to powiem wam, że troszeczkę jestem zawiedziona. Ten mi się zielony podoba, tylko jakby był inny kolor. A reszta tak średnio. Zastanawiam się nad tymi szklankami, ale nie będę mogła ich myć w zmywarce, <laughs> więc chyba odpadają. Biorę takie foremki do pierników i taką matę. Ja taką matę mam, ale przeciętą. I będę jej używać cały rok, chociaż ja rzadko w ogóle maty używam, więc same świąteczne dzisiaj zakupy. Przyszłam do Action, bo szukam czajnika takiego elektrycznego, który daje dźwięk, para z niego wychodzi, taka niby para. Czajnika nie ma, ale jest zmywarka. Ustawiamy czas i myję. <laughs> Ale nie potrzebuję czegoś takiego. Jest też mikrofalówka. My nie mamy mikrofalówki, bo nie używamy, więc Nadia też nie wie, o co chodzi. No, nie ma czajnika, wychodzę.
Out with me. So come on out, yeah.
Jestem tak głodna, że zatrzymałam się w filiżance obok po coś do jedzenia i popatrzcie, jak we Włoszech.
So come on out. Oh, no, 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 no. Close your eyes. Let me show you the best of.
Samo ciasto, rewelacja. Środek, tragedia. Jakaś taka pianka wypchana w ogromnych ilościach, masakra. Tak jest mi niedobrze. Ten krem w tym rogalu był tak niedobry, że się zastanawiam, czemu ja to w ogóle zjadłam, ale chyba wiem czemu. 9 zł kosztowało. Wyglądało tak pięknie, ciasto było rewelacyjne. Wystarczyło wziąć z nutellą, a nie pistacją, bo z nutellą, no nutelli nie da się spieprzyć, a ten krem... Masakra. Idę jeszcze tylko do Sinsay i do Kika, bo tu są te dwa sklepy fajne. I co? I wracam. Są w Sinsay super spodnie, właśnie takie rozszerzone na dole. Tylko nie wiem, czy ja jestem krasnal, czy one takie mają być. Że widzicie, no ciągną mi się po podłodze. Cena to jest 89 zł. I to nie jest dużo, ale te też z Sinsay mam za 29 zł, więc są tak wygodne, żebym je wzięła. Tylko tutaj mają tak mega wysoki stan, że to też mnie zastanawia.
Hold me tight, making memories, let's do this together.
Okej, daj kurteczkę. Wow, ładne? Ładne? Pokaż tatusiowi. Giga, no. O, gości mamy. Cześć, słoneczko! Jeszcze schodzi z Sula! <laughs> Sula i Bing!
Flying high, only me and you, girl. I want you by my side.
Patrzcie, jak się stołujemy. <laughs> Tu panieneczki. Zrobiłam jeszcze sałatkę na szybko, tą co... A, wy nie widzieliście, bo to tylko na Instagramie było. Z burakiem, serem wędzonym, orzeszkami, co tu jeszcze jest rukola i sos z winegret, chyba pamiętam. Aha, jeszcze gruszka.
Mamu maluj.
Ja mam też malować? Tak spędzamy wieczór.
I want you by my side. So won't you come on out with me? Forever young and free. So won't you come on out with me? There's no place I'd rather be. Together we'll escape deep into the night.
Nie dotykaj!
Just do whatever that
Nie dotykaj! Co tu za unboxing? Byłam dzisiaj w biurze i odebrałam swoją nagrodę za wyniki sierpniowe. I będziemy mieć teraz czysto w domu.
Jeszcze bardziej.
<laughs> Przy Dysonie też tak mówiliśmy, nie? <laughs> Nie, nie no, mam nadzieję, że nas to znowu zmotywuje do takiego mega porządku, nie? To jest odkurzacz z mopem 2 w 1.
O!
Co nie chcesz? Nie chcesz, żeby otwierać?
Nie?
Fajne jest, będziemy myć podłogę.
Dokładnie.
Widzę, że wygląda to podobnie jak w zamówieniach z Ikei.
<laughs>
<laughs> Instrukcję poprosimy.
O, kolejne.
Jeszcze co? Aha, kolejne szmatki.
Ale to chyba są do czegoś innego przeznaczone.
A, bo są chyba, wiesz co, do różnych powierzchni, z tego co mi się wydaje. Są też płyny w zestawie.
Do twardych podłóg.
O, widzisz, ciekawa jestem tego.
Won't you come on out with me? So won't you come on out with me? So please come on out, yeah. So won't you come on out now, baby, please? Now won't you come on out with me? Ooh, please come on out.
Witajcie w moim domowym bałaganie. Odzywam się do Was po 2 dniach. W sensie, że wczoraj miałam przerwę i dzisiaj <laughs> wracam z kontynuacją tego vloga, dlatego że wczorajszy dzień to był taki roller coaster emocjonalny, że wow, <laughs> że wyłączyłam się całkowicie z takiego normalnego trybu życia. I też przez to wszystko pozmieniał się bardzo plan mojego dnia i mam w domu taki bałagan, że nawet nie było bardzo gdzie dzisiaj zjeść śniadania, gdzie my mamy taką zasadę, że wieczorem zawsze sprzątamy cały dom na pisuś glancuś, jak ja to zawsze mówię. Tak wczoraj nie było kiedy, a jak już był na to czas, to po prostu poszliśmy spać, bo była to godzina 23:30. Najgorsze jest chyba to, że w tym bałaganie było wczoraj 2 gości. Tak wygląda życie. Zresztą mówię najgorsze, że 2 gości, a za chwileczkę ja wam to wszystko pokażę, dlatego że będziemy tutaj sprzątać. Razem będziemy tutaj sprzątać.
It's 3 a.m. You got me waiting for your love. I'm at the corner of the club. It's pouring down, but I won't, no, I won't budge. I call your bluff. You think you're tough.
Jakiś czas temu wam pokazywałam świetne gąbeczki, takie z Auchan. One są takie trochę jakby druciane, nie wiem jak to nazwać, ale nie rysują, żeby nie było. Nie rysują i nie powiedziałam wam, gdzie je kupiłam. A kupiłam je w Auchan i one mają w sobie właśnie taki proszek, że zamaczacie tylko taką jedną gąbeczkę. Później wyrzucacie, one nie są wielorazowe, bo ten proszek jak się stąd wypłuka, to to aż zaczyna tak śmierdzieć takim metalem. O, sypie się nawet, pewnie nie widać w kamerze, ale są genialne, a takie opakowanie chyba 10 sztuk, 2,50, coś takiego. Jezu, nie Auchan, tylko Action. O, ja ją tylko zmoczyłam wodą i o, myję sobie. I myję się perfekcyjnie. Wiem, że wam je już pokazywałam, ale może nie wszyscy widzieli, a naprawdę polecajka ogromna.
Yeah, come and put me off.
Bring all your friends so they can watch. You're drunk dialing up my phone, so here I am at 3 a.m. You got me looking crazy, baby. These wicked little games you play, yeah. So step up to the
Jestem jedną nogą przy wyjściu, ale nastawię jeszcze ciasto na pizzę do wyrastania. Zajmie mi to dosłownie minutkę. Już jakiś czas temu kupiliśmy składniki na pizzę z pesto pistacjowym, takim domowym pesto pistacjowym. Mam pistację z mortadelą włoską i z buratą. Tak jakoś nie mogłam się za to zabrać, więc najwyższy czas. Wiecie co, ja chyba zrobię podwójną porcję. I lecę.
You're crazy, crazy in every way I can find. You're crazy, crazy. The more I think of it, I might be crazy too. Crazy for wanting you, no. I'm just
Tu jest ta trawa, co była na Słowacji. Wiesz...
O proszę, to co, zatrzymujemy się, idziemy?
Nie, bo mamy. <laughs> Mamy w domu.
Ale tu można by się przejść. Przecież to...
Nie, patrz jaka błotko, no.
Błotko, błotko. Mam depresję jesienną.
Zawsze mówili, że jesteś jesieniarą. Nie jesteś?
No trochę jestem.
<laughs> Krystian mnie zabrał na spacer samochodem. <laughs> Ej, ładnie, faktycznie.
A patrz.
Wow, ale przyjemny ten spacer, ale że akurat pod taką górę.
Wiesz, ale nie jadę za szybko.
<laughs> Żeby się czuł, jakbym faktycznie szła? No faktycznie ładnie. Popatrz, jaki ktoś tu ma widok.
Dokładnie.
Góry! Wow!
I to całkiem nieźle widoczne. Dobra, czadersko je widać.
Wow! Coś się zatłukło pod autem.
Też właśnie to usłyszałem. O matko.
Wow! Spójrzcie na to. Z naszej małej miejscowości. I tam są góry. Jej. Niby bardziej puste tereny, a mniej widać, nie?
Cudnie.
Ostatnie 3 dni to wyglądają tak, że mamy... Uuu! Że mamy dzień w dzień gości. I to nawet nie pojedynczo, tylko rano jedni, po południu drudzy, ale fajnie, fajnie, że ktoś chce nas odwiedzać. Więc jestem ciekawa, czy tej pizzy to nam starczy. Najpierw pesto.
I'm just about done. I guess we'll talk when morning comes. Just chill and keep it cool For us, yeah. Hey, that's a cue for entry. I know those eyes. Let's act surprised, yeah. You got me looking crazy, baby. These wicked little
Aha, bo to ta mortadela jest w ogóle bez pieczenia.
No. Tak jak ostatnio zmawialiśmy.
No proszę.
no way. It's 3 a.m., so here I am. Oh, you're crazy.
Witajcie chyba po tygodniu, co?
More, more passion, more energy.
A, że jestem nieenergiczna.
Tak.
<laughs> Witajcie po tygodniu! <laughs> Jedziemy na zakupy, takie późne zakupy. Jest, choć, ej, poważnie jest tak źle. 13:30 się czuję, było 15. Pewnie przez tą zmianę.
A ja <laughs> przez zmianę czasu.
Pewnie przez tą zmianę czasu. Dzisiaj podobno w Tarnowie jest jakiś... Jak to się nazywa? Z kwiatami.
Wystawa, galeria, nie galeria, wystawa, exhibition, nie.
Generalnie dużo kwiatków, bardzo dużo roślin. Nie pamiętam, jak to się nazywa, ale właśnie na mojej uczelni, o popatrz! No już nie mojej.
No.
Chociaż jeszcze mój dyplom tam leży, znaczy jeszcze, albo jeszcze nie leży, <laughs> bo jeszcze go nie odebrałam.
Skoro ty mnie...
Więc pojedziemy chyba tam, jeżeli ogarniemy się czasowo fajnie. A w ogóle zobaczcie, jakie paznokcie mam. <laughs> Jak napisałam Dominice, bo teraz do Dominiki chodzę, bo się spóźniałam na te paznokcie i mówię, że kurde, przyjadę trochę później, ale spokojnie robimy jeden kolor. Ona napisała, że co? A gdzie French? <laughs> Jak jej jeszcze powiedziałam na miejscu, robimy bordo, no mówi, masz pół godziny, zastanów się. <laughs> I tak mam bordo, ale bardzo się cieszę, ładnie wyglądają. Jedziemy do Lidla.
No tak, tak.
Nie wiedziałeś, <laughs> ale okej.
A coś w Lidlu masz jakoś tam...
Tak, dzisiaj jest jakiś mega, nie wiem czy wyprzedaż, czy nowości, drewniane zabawki. I to podobno w super cenach. Taka pogadaneczka na wstępie z samochodu. Była ta energia, czy dalej nie? Zgasłam znowu.
Zgasłeś, ale początek było. More, more passion, more energy. <laughs>
<laughs> No dawaj, dawaj!
No nie, no teraz już tego nie powtórzę, no.
Powtórz to teraz.
More passion, more energy, more energy. <laughs>
<laughs> Takiej energii potrzebujemy w życiu. Super. Właśnie, właśnie tego chcieliśmy. Nadzieję, że się nie przyda.
Chwila prawdy. Boziu, jakie precyzyjne ruchy.
Mamy to! Idziemy wszyscy razem, bo się zastanawialiśmy już, kto idzie, co kupić, ale co mam kupić, ale co chcesz iść na kolację, ale co chcesz iść jutro. Tak to mamy załatwione.
Ogarniemy.
Idziemy. No nie spodziewałam się czegoś innego, ale praktycznie pustki. Nic, co by mnie interesowało, nie zostało. Zostało większość zabawek, które po prostu są w normalnej cenie. Pieczarki. To jest 500 gramów. Myślisz, że wykorzystamy?
Tak, tak.
Czosnek mamy, cebulę mamy. Wzięłam już. Ryż do risotto jest specjalny, czy nie ma tutaj?
Ej. Ja na dietę wracam.
Dobrze.
Myślałam, że ostatni raz to będę szła po dyplom. A nie tydzień po obronie, kurczę.
A tu ledwo tydzień po dokładnie i już znowu tu jesteśmy.
A ja już znowu. Ale fajnie, już całkiem inaczej mam takie inne odczucie, taką ulgę, że to wiesz, zakończone było, minęło, tu już nic mnie tak nie trzyma, przez co mogłabym się stresować.
A zakończyłam, tu już nic nie ma i... No nie tak dawno tu się tak gibałaś.
No.
<laughs> Ze zdjęciami.
Do zdjęć, no. Tak, już nie da nie trafić.
Strzałeczkę idziemy.
Że wygląda trochę jak pietruszka, nie?
Troszkę... Miałem dokładnie tę samą myśl na początku, że jak pietruszka.
Pietruszka. Coś innego bym chciała, bardziej rozłożystego. Chcę kaktusa, ale nie wiem po co.
Udowodnij, że nawet kaktusa ususzysz.
<laughs> Możliwe. Kaktus!
Kaktus!
Fajny? Weźmiemy takiego, co? No malutkie to jest. My chcieliśmy giganta.
Chcieliśmy giganta.
Już jedziemy do auta, wiesz? Tutaj to robi wrażenie. Wow. Patrz, tak byśmy znaleźli szybciej to, co nam się podoba. Z jednym kaktusem, nawet nie mam dwóch, bo nie było. Był ostatni. O, ja bym takiego chciała.
Jak backstage, to backstage. <laughs>
Jak ładnie on wygląda, już się cieszę, że go wzięłam.
Po prostu kaktusa.
Tak się zastanawiałam, po co mi on? Jeszcze jeden, jeszcze dwa to inaczej, ale jeden taki samotny. Ale on jest piękny, on się nawet nadaje do każdej takiej, wiecie, storki. Po prostu będzie pięknie wyglądał.
No to szykujcie się teraz, że będzie dużo kaktusa na story.
Ej no, może raz w życiu nie ususzę. Raz w życiu jakiegoś kwiatka nie ususzę, no jak już...
Żebyś go też nie przelała z początku, wiesz, bo to jest tak... U ciebie to jest...
To ty o niego dbaj.
Nie, to jest twój kaktus.
Ty odpowiadasz za wszystkie kwiatki w domu.
Za kwiatki, nie kaktus.
Wiesz, że ja nawet kaktusa ususzę, a to kwiatek kaktus, a nie kwiatek?
Ach, taki wyjątek bym zrobił.
Nie. Ja mogę się opiekować tymi sztucznymi. Mamy całego jednego w łazience.
I to sztuczne też bym się martwił.
Zakurzone czasem. Ale nie ususzone. Tatuś tu pływał. Wiesz? Tatuś tu pływał, chcesz zobaczyć?
Ach, wychowanie fizyczne na studiach.
Nie widzisz. Popatrz.
Aj!
Tata tu pływał.
Tata!
Fajnie. W sumie moglibyśmy iść na basen. Ej, idziemy na basen. Tylko grubi jesteśmy.
Też bym poszedł. Zwłaszcza mam multisporta.
Tylko teraz, aha, ty masz multisport, a wejściówka chyba teraz 28 zł.
Dużo, dużo.
Słyszałeś? No to ja nie wiem, czy za 28 zł to na godzinkę.
A to byłoby fajnie.
To pomyślimy nawet dzisiaj. Nie, ja mam dzisiaj szkolenie z tą dziewczyną. Ale jutro na przykład pomyślimy, nie?
Tyle planów, tyle planów żywieniowych, bo jak byliśmy w sklepie, to tyle powsadzaliśmy do koszyka i mówię, to dzisiaj zrobimy, to jutro zrobimy. Mamy plan tak jakbyśmy...
Bo byłam głodna.
<laughs> Już nie, nie?
Jak nie jestem już głodna, już pojadłam, to już w sumie nie musimy nic robić.
Więc mamy 5 głównych posiłków na 2 dni.
<laughs> Damy radę, my nie damy.
Just about done. I guess we'll talk when morning Comes. Just chill and keep
Przez chwilę myślałam, że się płyn skończył, dolałam, a to po prostu było przekręcone. <laughs> Poziom.
Ale serduszko szybciej zabiło.
Nie, po prostu myślę, że powinnam sobie zrobić jakiś test IQ czy coś.
These wicked little games you play, yeah. So step up to the plate, don't wait.
Ja wiem, że według ciebie kuchnia jest posprzątana, ale według mnie jest nawet nie zaczęta, więc bierz się za wszystkie niedociągnięcia, które są gdzieś tam po bokach.
Czy już sama stwierdziłeś, że według mnie kuchnia jest posprzątana, to znaczy, że mam wolne?
No! Gdzie jest gąbka?
Ty ją wyniosłaś.
Gdzie?
Położyłaś na stole w salonie.
Widzisz?
Tak mi się wydaje, zaraz zobaczymy.
Nie ma. Może wyrzuciłam do kosza.
I? A może tam, gdzie są słodycze?
To nie ten poziom. Nie, no poważnie.
<laughs>
Ja nie mam gąbki. Sprzątaj tu, ma być picuś glancuś.
Jest picuś glant.
Tak? Jak jest picuś glancuś? Zobacz.
On tam się zetrze, to się przetrze, to się weźmie.
No właśnie.
No mysza, do roboty.
Tu, to, tam, siam, już.
Ju.
Termomix do umycia.
Ej, ja nie używam.
Nie trzeba. Wiesz co? Ja wanny teraz też nie używałam. Drzwi też nie, muszę umyć.
You're crazy, crazy in every way I can find. You're crazy, crazy. The more I think of it, I might be crazy too. Crazy for wanting you, no.